28 marca 2025 roku, piątek. Dzień powszedni. Kolor szat, fioletowy. Rok C, I. Trzeci tydzień Wielkiego Postu. Pierwsze czytanie. Wróć do Pana, Boga Twojego. Psalm. Ja jestem Bogiem, słuchaj mego głosu. Ewangelia. Pierwsze ze wszystkich przykazań. Pierwsze czytanie z księgi proroka Ozeasza. Tak mówi Pan. Wróć, Izraelu, do Pana, Boga Twojego, upadłeś bowiem przez własną swą winę. Zabierzcie z sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Mówcie do Niego, usuń cały grzech, a przyjmij to, co dobre, zamiast cielców dajemy Ci nasze wargi. Asyria nie może nas zbawić, nie chcemy już wsiadać na konie ani też mówić, nasz Boże do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. Uleczę ich niewierność, szczodrze obdarzę ich miłością, bo gniew mój odwrócił się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela, także rozkwitnie jak lilia i jak topola zapuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle, będzie wspaniały jak drzewo oliwne, woń jego będzie jak woń Libanu. I wrócą znowu, by usiąść w mym cieniu, i zboża uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka, jak wina libańskiego. Co ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję i ja na niego spoglądam, ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Któż jest tak mądry, aby to pojął, i tak rozumny, aby to rozważył? Bo drogi pańskie są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. Oto Słowo Boże. Psalm. Ja jestem Bogiem, słuchaj mego głosu. Słyszę słowa nieznane. Uwolniłem od brzemienia jego barki. Jego ręce porzuciły kosze. Wołałeś w ucisku, a ja cię ocaliłem. Ja jestem Bogiem, słuchaj mego głosu. Odpowiedziałem ci z grzmiącej chmury. Doświadczyłem cię przy wodach Meriba. Słuchaj, mój ludu, chcę cię napomnieć. Obyś mnie posłuchał, Izraelu. Ja jestem Bogiem, słuchaj mego głosu. Nie będziesz miał obcego Boga. Cudzemu Bogu nie będziesz się kłaniał. Ja jestem Panem, Bogiem Twoim, który cię wywiódł z ziemi egipskiej. Ja jestem Bogiem, słuchaj mego głosu. Gdyby mój lud mnie posłuchał, a Izrael kroczył moimi drogami, jego bym karmił wyborną pszenicą i sycił miodem z opoki.
Ja jestem Bogiem, słuchaj mego głosu. Aklamacja. Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan mówi, nawracajcie się. Bliskie jest Królestwo Niebieskie. Chwała Tobie, Słowo Boże. Ewangelia według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział, pierwsze jest, słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie, bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego, niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie.